Otwieram paczkę z trzema rzadkimi piłkarzami 87+. Zwykła karta niestety tylko. Czyli SO. Koulibaly 8-8. Aubameyang i Bernardo Silva. Mamy 15 paczek za punkty przełomowe Europa plus jedna paczka za sezony otworzenia. Zaczniemy dłużej do tej paczki zawodników. Czyli łącznie 16 paczek do otworzenia. Pierwsza paczka. Robben najlepszy. No i skoro już ekran, to może jakiś walkout? No nie będzie walkoutu, ale są ekrany. Włochy, SO, Bonucci, tak? 8-5, no okej. Okay. Artur 8-4, okej, pasuje. Brak ekranów, pominimy, żeby nie tracić czasu. Maguire, Corey, 8-2. Te trzy takie paczki. A, Quenebul. Ekrany znowu były Roberto. Dwie do końca te paczki. Znowu Libertadores. Znów ekrany były. Alberto 8-5. Dobra, to może nie od brzegu, tylko o, tą środkową otworzymy.
Mamy walkout. Okej. Argentyna. Prawe skrzydło. Di Maria 8-7. No okej. Next. Di Marii coś jest? Nie ma nic. I przedostatnia paczka za 25k. Tu już walkoutu nie ma. Ekrany są z Portugalii, PP, Pizzi 8-4. Ok, 8-4 overall, spoko. Oprócz Pizziego coś jeszcze? Torreira 8-1, Dembele 80, no tak średnio. Dobra, no i paczka za 50k. Mamy walkout. Paczka za 50k, Brazylia, bramkarz Alisson. 90. I Di Maria i Alisson, ok. Najlepsze karty z tych paczek. Oprócz Alissona jeszcze ekrany Hakimiego. Mamy paczkę z 10 piłkarzami rzadkimi, 82+, Brazylijczykami, Francuzami, Portugalczykami lub Belgami. Ok, zobaczmy. Więc zobaczmy. Co my tu mamy? Brak walkoutu, ok. Ekrany z Portugalii, bramkarz Patricio 8-4. Pomińmy. Matuidi, Jezu, jakie to słabe to jest. Dobra, czas odebrać nagrody za Rivals i Mistrzostwa FUT. Rivalsy. Paczki niewymienne. Ranga pierwsza. 4 megapaczki, dwie paczki rzadkich piłkarzy Elektrum. Ja zbieram nagrody za Mistrzostwa FUT. Goldzik 3. 30 tysięcy monet, dwie megapaczki, jedna paczka rzadkich zawodników. I jeden z trzech piłkarzy Mistrzostw FUT 88+. Dwóch player pickach. Od prawej strony zaczniemy.
Carillo, Mbara i Yilmaz. Burak Yilmaz 91. I kolejny player pick. Otavio, De Paul i Andre. Wybieramy Andre 92, czyli dwóch z Lost League wybieramy. A czas przejść do paczek. Otworzymy paczki rzadkich w grze Elektrum. Ekrany SO Thiago Silva pewnie? Tak jest, Thiago Silva 85. Więc jeszcze poza Thiago Silva może tutaj coś być. No nie ma, samych 8-2. Druga paczka rzadkich w Elektrum. Tu już. Okej, ekran Argentyna, ekran z Argentyny, Thiago Fico 8-4. Tego już nie, go przepaliłem. Tak woska teraz jest. Paczka za 50k. Brak ekranów. Aaron Ramsey. No teraz przejdziemy do paczek za 35k. Walkoutu nie ma ekrany chociaż? Nie. To jest Bowman 8.2. I kolejna paczka za 35k. Czyli nam zostaną tylko paczki za 55k, czyli mega paczki rzadkich kart. Na paczce za 35k w drugiej mamy ekran z Holandii, ekran z Holandii. A De Vrij. De Vrij 8-4. A teraz paczki za 55k, pierwsza paczka. Libertadores, czyli ekrany mogą być. Tadic 8-3. Kolejna paczka za 55k. Ekrany z Włoch, Acerbi 8-3 UCL.
William Carrasco. Dwie paczki do końca. Walkoutu nie ma, może chociaż ekrany. Ok, zdanie, ekrany zdani. SPO, Eriksen. 8-5. No okej. Eriksena, no. Mario Fernandes, Nani, zwykły. Paczka z kandydatem do słaby z drugiej drużyny. Dobra. Co my tu mamy? Anglia, Anglia, Anglia. Kto tam był z Anglii? A, Chilwell. Fajnie ta karta wygląda, ale do składu całkowicie nie pasuje. Tak jak Chilwell kosztuje 93. No 100K niecałe. No okej. Mamy player picka, jeden z trzech piłkarzy PTG lub TOTS. Zobaczmy. Tak. Mukiele chyba. A Mukiele 90 overall. No, przejdziemy do paczek za ważne mecze. No to paczkę zawodników. Nubel. Danilo, więc słaba waga. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Kolarów 8-2. Powyżej 80 overall. Dobra, teraz paczka piłkarzy Electrum Prime. Ekrany z Argentyny. Higuain 83. Gonzalo. Obu Gonzalo, no nic specjalnego tu nie ma. Teraz złota paczka zawodników premium.
Haller Soyuncu. No i złota paczka piłkarzy Prime. Może chociaż ekrany dadzą. To nie było, jakby walkout był jakiś. Ale nie ma walkoutu. Ekrany są, ścile, wideo, nie. Aranguiz? Aranguiz 83. No okej, ale bez strzału z tych ważnych meczów. Oprócz Aranguiza jeszcze Mesut Ozil.